No to siema, Artem z tej strony. No dobra, no trochę się zbyt nie przygotowywałem do tego filmu i w tym filmie oprowadzimy was po kilku spotach, na których można pojeździć w Krakowie, także bez zbędnego lecimy z tematem. Ale najpierw... Chcesz kupić nowy sprzęt deskorolkowy, ale masz ostatnio krucho z hajsem? Także nie masz co się martwić, ponieważ zapraszam cię na Neighborhood Skate Shop, gdzie możesz kupić sprzęt w okazyjnych cenach. Zobacz! Właśnie doszły do nas nowe polary, tylko 259 zł. Oprócz tego to nasz sklep od topowych sklepów różni się tym, że prawie każdy produkt jest dokładnie opisany. Także każdy, nawet najbardziej wymagający skejcik powinien coś znaleźć tutaj dla siebie. Mamy jeszcze coś do zaoferowania. Te deski lub inny asortyment Skate Shopu możesz kupić 10% taniej! Wystarczy tylko, że przy wysyłce wpiszesz kod skateboardpl, a zachowany hajs możesz wykorzystać na coś innego. Także to wszystko i lecimy z filmem. No dobra, no to znajdujemy się właśnie na muzeum. Jak możecie zauważyć, są tutaj bardzo fajne trzy, no nie wiem, murki nazwijmy to. Są one właśnie zrobione z betonu. Znajduje się tutaj również bardzo dużo flatu, bardzo fajnego flatu właśnie. Oraz, jak możecie zauważyć, granitowe murki na całej długości. Ale one są właśnie dosyć wysokie, bo jak mam być szczery, to jest ten murek, który właśnie tutaj się znajduje, na którym właśnie siedziałem przed chwilą, znajduje mi się gdzieś po kolana, a te inne murki, właśnie tamte granitowe, znajdują mi się gdzieś powyżej kolana, więc no i nie wiem, musicie się nauczyć wyżej skakać, żeby na nie wskoczyć. Nie wiem, czemu tak jest, ale zawsze jak kamerę włączę, nie wychodzi. No to lecimy do kolejnego spota, nie? No dobra, no to znajdujemy się na kolejnym spocie. No i jak możecie zauważyć, to moim zdaniem chyba jest dosyć znana miejscówka, dlatego że tutaj przychodzi naprawdę spora część skateboarderów, skate'ów, czy jak tam chcecie to tutaj nazwać. I jak możecie tutaj zauważyć, są ławki na całej długości, oczywiście wszystkie granitowe, bardzo fajny flat, naprawdę nic dodać, nic ująć, zapraszam was tutaj wszystkich. Oczywiście zapomniałem wspomnieć, że te ławki nie są aż takie wysokie. One mi są gdzieś mniej więcej do kolana. Aż takiego wysokiego ollie nie musicie robić. No dobra, no to znajdujemy się już na kolejnym spocie. Moim zdaniem też dosyć dobrze znana miejscówka, dlatego że znajduje się niedaleko właśnie centrum. I jak możecie zauważyć, są tutaj takie łamane murki. Flat też dosyć dobry, naprawdę przyznam, że świetny, bardzo płaski, śliski, nie wiem, jak to nazwać. No i w zasadzie to tyle. No to lecimy do kolejnego spota, nie?
To znajdujemy się już w centrum miasta, w takim samym centrum miasta. Za mną się właśnie znajduje Galeria Krakowska. Tutaj jak wyjdziecie z galerii i pójdziecie w prawo, no to macie tutaj te słynne 9 schodów, z których bodajże mi się wydaje Andrzej Naros próbował z nich frontside flipa. No to lecimy na kolejnego spota, nie?
Yep.
No dobra, no to znajdujemy się już na kolejnym spocie. Jesteśmy już w samym centrum miasta. Za nami znajdują się już dosyć słynne schody, na których niektórzy Francuzi i inni skate całego świata robili coś na tych schodach. Jakieś frontboardy, 50, takie inne triki. I w sumie jak pojedziecie tutaj trochę dalej, to tutaj też się znajdą schody, z których coś możecie zrobić. Także lecimy na kolejnego spota. Także moi drodzy widzowie, znajdujemy się już na ostatnim spocie. No i właśnie znajdujemy się na pomniku grunwaldzkim, jak możecie zauważyć oczywiście. No akurat nagrywam to wtedy, kiedy było święto. Jak możecie zauważyć tutaj te wszystkie flagi. No i co się tutaj znajduje? Jedyne co się tutaj znajduje, no to oczywiście za mną taki czarny murek. No i schody. I to wszystko, co się znajduje właśnie na tym spocie. Oczywiście dokończając, to jest chyba jeden z bardziej popularniejszych spotów w Krakowie. No. Dobra. No dobra, także jesteśmy już w domu, obeszliśmy już wszystkie miejscówki. Oczywiście wszystkie lokalizacje do tych miejscówek będziecie mieć zapisane w opisie tego filmu. Także to wszystko w tym filmie. Jeżeli się wam spodobało, no to wiecie co macie zostawić. A jeżeli nie, no to napiszcie mi w komentarzu, co się wam w tym filmie nie podobało. Wszystkie social media macie podane w opisie tego filmu albo w przypiętym komentarzu. Oczywiście, jeżeli macie jakieś miejscówki w Krakowie, o których nie powiedziałem w tym filmie, no to wstawiajcie je albo na grupę na Facebooku, albo na Discorda. Także to tyle, trzymajcie się i cześć. Dobra, przestań już. Sima. A.
Dobra, poker face.
Dobra, na poważnie teraz.